Dzień dobry. Szósta rano. dwudziesty szósty chyba dzisiaj jest czerwca. No, nie, spałem jak zabity, ale nie wyspałem się. A dzisiaj znów krótki odcinek do przejechania, bo kurczę, dalej te burze zapowiadają po południu. I nie wiem, czterdzieści, pięćdziesiąt kilometrów dzisiaj znów do przejechania. Oj, Boże, Boże. Jeszcze taki zmęczony nie byłem, jak dzisiaj. No fajnie jest tak rzeźko. Późno poszedłem spać wczoraj, dziś chyba w pół do jedenastej, w pół do dwunastej, czy nie wiem, jedenasta była, nie pamiętam nawet. Troszkę, że, troszkę żeśmy posiedzieli. No nic. Trzeba się będzie zbierać pomału, koło ósmej wyjechać. No to ile dzisiaj? Z trzy godziny pojadę, więcej nie może. Dobra, tyle, bo jeszcze nie żyję jeszcze. To do później. Oj, dobra, jedziemy. Kurczę, jak stęknąłem sobie. <laughs> Ktoś tam chciał z drogi jakieś nagrania, słyszałem. No, czytałem. Ale tu nie ma co taka droga, no nie ma tu nic. Ach, kurwa, coś mi ten mikrofon tu źle działa. No to sobie popatrzcie trochę. Nie wiem, trzydzieści kilometrów mam, nie wiem, miejscowość Sława chyba. Nie chyba, tylko na pewno Sława, nad jakimś jeziorem, nie wiem, czy to jezioro, czy, czy coś. Właśnie takie chmury są tam, ale nie wiem, czy to... A ma być ta burza gdzieś koło czternastej, piętnastej. Zobaczymy. Droga taka, no, była lepsza, nie jest najgorsza, ale gdyby taka cała droga była, to by było świetnie. Jadę wolno dzisiaj, bo za szybko bym był tam, nie wiem, przed dwunastą pewno na miejscu będę, ale nie wiem. Żeby mnie za dwa dni nie kasowali. Nie wiem, od której tam, od piętnastej chyba są meldunki, a zobaczymy zresztą.
Dzwoniłem do kolegi w Głogowie, ale nie odbierał. Znaczy w sumie i tak bym nie jechał, bo nie chcę się pchać tam gdzieś w miasta, bo na pewno tam jest kostka brukowa. Nie kostka, tylko bruk. Ale chciałem zadzwonić tego. On jak przyjeżdża, to się nie odzywa, no ale ja taki nie będę. Plus jest taki, że nie jest gorąco. Jak to słońce się trochę przebija tam nad chmur, za chmur, ale, ale nie jest źle. A, co jeszcze chciałem wspomnieć. Wczoraj żeśmy ze Zbyszkiem na rzeźbę. Zbyszek tam ściągnęliśmy to koło. Nic tam nie było. I troszkę niedokręcona była... Zaraz przejadą te autobusy. Trochę niedokręcona była taka podpora, tam do ramy jest, e, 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 nie wiem, silnik, czy to jest dyfer. O, cały silnik z tym, bo to jest z mechanizmem różnicowym jest zespolony także. No i o dziwo, cisza dzisiaj jest. Także odpukać, raczej to było to. No i jaki z tego wniosek? Mechanicy, mechanicy, fachowcy. Nawet mi się nie chciało zaglądać. Tylko jechać, aż się rozsypie. A tu wystarczyło ściągnąć koło i, i dokręcić dwie śruby. Ale niech fachowcy zostaną fachowcami dalej. Bez komentarza. Fachowcom to się nie chce naprawiać teraz, tylko kupić nowe. Połowę części wymienić i akurat się trafi pewnie na tą złą. Wtedy będzie wszystko dobrze. <laughs> Aj, Boże, Boże.
Także dzięki, Zbyszku, za... No, zobaczymy, co będzie dalej, nie? Ale jak już po tylu kilometrach jest spokój, to... No, czyli to było to. Ojej, oj, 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 oj. Dziurka. Ja wiem, dzisiaj chyba zrzucę tylko to, taki krótki, bo ostatnio to był czterdzieści dwie minuty, to był za długi ten film, ale już nie chciałem tego dzielić, bo nie wiadomo, jak to podzielić. Wczoraj był taki chyba w miarę, chociaż nie było jakichś tam ciekawych rzeczy, ale... O, taka droga jest super. Dla mnie jest super, o, słońce wyszło, mam drzewa. Dla, dla ładowania to nie jest super, bo, bo tak, raz jest słońce, raz nie ma. Eee, muszę sobie przypomnieć nazwę firmy. A, A I D Solar. Solary działają. Przechodzą testy ekstremalne, telepie nimi tam końcówką tego solara i wszystko działa. Jakiś las mam, jak będzie ten <clears throat> zajazd, to stanę chwilę, bo dużo czasu mam jeszcze. A jeszcze jak nie będzie tam drzew na kempingu, to no nie będę do słońca leżał w tej budzie. O, kostka mu się za chwilę rozsypie na tej przyczepce. Ledwo się trzyma, ale, ale dowalona nieźle.
Ciekawe, czy grzyby są w lesie. A tu się taki ruch zrobił teraz. Kurde, tak jadą. O, coś tu jest. Jakiś zajazd, jakiś zajazd. A, staniemy sobie. O kurde, tu nie zjadę, bo tu jest, jak tu jest asfalt oberwany. Dobra, jadę dalej. A, za duży stopień. A może bym i zjechał, ale z, z piętnaście centymetrów chyba było. Tam jest jakaś droga, ale tu się za chwilę ten las będzie kończył. O, tu było na lewo. Kurczę. Za szybko jadę, nie mogę <laughs> zauważyć drogi. Zastanawiam się, w środku lasu po, w jakim celu jest przystanek. Chyba że tam gdzieś za lasem może jakieś domy są. Ale nie widać, żeby coś tu było. Ojej. Sława, o, jadę do Sławy, nawet znak mam. Tu nie masz nic, tu nie ma zajazdu.
No nie ma gdzie zjechać. Zastanawiam się, czy w całej Polsce są piaski i tylko na południu, na Podkarpaciu jest czarnoziem. Na wschodzie były piachy. Tutaj jest piach. W centralnej Polsce piachy. Na północy chyba też piachy. Też. To chyba tylko na Podkarpaciu i nie wiem jak tam południe. Chociaż nie, bo na Śląsku tam też piasek był. O, coś jest, coś jest. Dojazd pożarowy. O, jest, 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 jest. Kapitalnie. O, ażby tu zaparkować w cieniu. Dobra. Wyłącz to. Jeszcze by nawrócić. Już w lewo skręcam, bo, bo mi w prawo trzymają. Mam te y, koła od wózka zawieszone i mi trze o panel. O. Jeszcze kawałek. Tu, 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 żebym tu wyjechał, potem z tym wyjadę. O. Jest idealnie. Dobra, na razie, trzymajcie się. Tyle tego. Trochę wam drogi nagrałem. O, bo był znak. Mam jeszcze nie wiem ile, siedem osiem kilometrów. Był znak, że jest objazd. Najwyżej będę się wracał dziesięć kilometrów. Pytałem się tam wioskę wcześniej, no, że jest tylko droga wyfrezowana, ale zobaczymy, jak to wygląda. No nie chciałbym się wracać, jeszcze no, gorąco się zrobiło. No zobaczymy. Jak tylko wyfrezowana, to nie będzie jakiejś dziury na pół metra, to, to może przejadę. Będzie wolniej, ale no dziewięć kilometrów jest znak jeszcze.
Dobrze, że jak frezują, to wzdłużnie, a nie w poprzek. <laughs> Bo wtedy by był problem. Ale pogorszyło się, ale jeszcze nie jest źle. Kurde, jeszcze mi lusterko ucieka. Już mam problem od, od tamtego wyjazdu z tym lusterkiem, bo mi opada cały czas. I nic z tym nie zrobiłem. Tak jadę i co chwilę poprawiam. Ja cię. Co za druciarz ze mnie. A nie chcę go jeszcze raz obrócić, przekręcić, żeby mi się nie urwało. O kurwa, dobra. Trzeba stanąć, ale to w cień. Zrobić z nim porządek. Ach, kurwa. Się złożyło całkiem. Dobra. Auta jadą także, że nie będzie tak źle. Coś ten gwint tu jest nie za ciekawy w tym lusterku. Bo idzie, albo nie, nie mam klucza właśnie. Klucz by pasował, żeby skontrować. Dobra, jadę na razie. Jak nie, to się na trytytki weźmie. <laughs> A jeszcze mam szarą taśmę, także. Tą taką srebrną. MacGyverowską. No jadą, jadą także. Coś może. No ale auto to auto. Auto, autem przejedzie. Będę zły, jak się nie da przejechać. Zapomniałem stabilizację włączyć w telefonie. Nie wiem, czego to się automatycznie nie włącza. Szału nie ma, ale jedziemy.
To na tym, na kamerze to wszystkie drogi równe wyglądają. A jak się jedzie, to rzeczywistość jest całkiem inna. Czy to jest piękna droga, nie? Ale nie jest. Koła jakby były trochę większe, coś by to pomogło. I jako taka amortyzacja, nie, nie amortyzacja, tylko nawet zawieszenie z przodu. Gdyby było niezależne, a tu jest tylko wahacz, nie wiem, poprzeczny, a taki przez, przez cały ten, ja, i on chodzi, to skoku ma tam chyba, nie wiem, pół centymetra. Nie wiem, po co to w ogóle jest. Za szybko kamerę włączyłem. Tu będziemy jechać i jechać. Tu się nagra tego filmu. Dobra, to ja się wyłączę na chwilę, najwyżej za, za jakiś czas włączę. To szkoda nagrywać tej drogi. No dobra, dojechaliśmy. To jest zakaz wjazdu. Ten też zwalnia. Nie wiem, czy on pojedzie, czy... Pojedzie na pewno. No ale jakoś mieszkańcy muszą tu wyjeżdżać stąd. Oho, zobaczymy, co tu jest. Kurwa, jak on tak pomału jedzie. Zobaczymy, ile tam jest tego asfaltu wyfrezowane, żeby zjechał. Tiry jadą, to, no ale tir to tir. Hu, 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 hu. Bo nie lubię takich akcji. Za dół, za daleko wracać. O kurde. Ja pierdzielę. Wyfrezowana, to, to jest... Asfalt jest zdjęty w ogóle. Masakra. No myślałem, że tylko trochę, a to jest... Oj, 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 oj. To jest zdjęte aż do, do ziemi. Kurwa, żeby to... Nie jest ciekawie. Żeby tu opony nie załatwić na tych kamieniach.
Już daleko jest ten asfalt zdjęty? Będzie, ile kilometrów będzie zdjęty ten asfalt? Daleko?
Ale gdzie?
No i no, na jakim odcinku jest ten asfalt zdjęty? Daleko?
Niecały kilometr.
A, dobra, dzięki. Cały kilometr. Kilometr to jest pojęcie względne, zależy czym się jedzie. O Jezu, jak tu, jak tu gorąco od tej ładowarki, ja pierdzielę. A on tam siedzi w środku. No jemu jeszcze gorzej niż mi. Powiem wam tak, no nie jest na razie najgorzej, ale odkryli po niemiecką drogę. Kurwa, ziemia. Droga. Sama podbudowa została tylko. Jakiś żużel. Ale coś jest walcem przejechane, to jest plus. Jakby tu nie było walcem przejechane, to, to tragedia. Dalej mi się lusterko rozkręciło. Kurde. No co tu jest jeszcze, kurwa? Znak. Yy, znaczy sygnalizacja. Ja go pierdzielę. No nie wierzę. Dobra, czekajcie chwilę, sobie lusterko poprawię. Powiem wam tak, że się wpieprzyłem. Mogłem przejechać tamten kawałek jeszcze.
Zawróć.
Ale zobaczyłem tam na tamtej drodze takie kurwa dziury, a tu są jeszcze gorsze. Mogłem od razu jechać tą główną, nie skręcać tutaj.
Dostosowujemy twoją wyprawę.
Dobra, trochę nawigacja pierdzielić, bo jest poza trasą.
Zawróć.
Tu mi nie dostosuje. Do torów mam dojechać, jakiś tam ma być nowy asfalt. O Boże. Tamten odcinek chyba te, tego remontu już bym przejechał dawno. Już bym był na miejscu, a tak muszę się pierdzielić tutaj po tych Był tu asfalt, nie wiem, porządku, siedemdziesiąt lat temu. Nie no, siedemdziesiąt to że przesadził. Z czterdzieści lat temu. Ach, kurwa, czołgi chyba jeździły.
Zawróć.
Dobra, jadę. Dobrze, że jest trochę cienia teraz. Tragedia. I wiatr jest, to jest dobrze.
Dostosowujemy twoją wyprawę.
Dobra, na razie oszczędzę wam tej nawigacji.
Zawróć.
Dobra, kurde, coś mi nie działa. Pilot od tego, od kijka. Nie może się coś skomunikować. Dobra, to będę teraz wywiad przeprowadzał. Sam ze sobą. Nie wiem, czy będzie słychać bo do tego mikrofonu. Jestem na miejscu już. Miejscowość Sława. Z całym jeziorem. Miejsce sobie wybrałem. Szukałem, szukałem, był cień. Teraz mi słońce wyszło. Nawet obczajałem, gdzie jest zachód, a gdzie wschód. Ale no nie wyszło. No wyszło, tylko że gdzieś tu przez te drzewa się jeszcze przebija. I co? No takie, wiem, trochę taką komuną zalatuje to miejsce. Ale ceny są z dwudziestego pierwszego wieku i to nawet bym powiedział na dwa tysiące dwudziesty szósty już. Najdroższy kemping jaki był do tej pory. osiemdziesiąt złotych. Za namiot. Nie wiem, ile przyczepa kosztuje, jakby ktoś chciał. O, jest cena. No ale to dlatego, że może nie wiem, no jest to jezioro tutaj jakieś, sławskie. Nic, tam co jechałem tą drogą, nie pojechałem do końca tym, ale to był zły, bo no przestraszyłem się. Znaczy nie w sensie przestraszyłem się, tylko nie wiedziałem, co mnie czeka, bo coraz gorsza się robiła ta droga, remontowała i odbiłem w prawo. To się okazało, że tam jest dwa kilometry, a, a droga tragiczna. Także trasa miała trwać trzy godziny, a trwała pięć godzin. <laughs> No tak to jest. No. Zawsze trzeba brać poprawkę. I znów siedziałem sobie tam gdzieś po laskach, żeby mi ten czas zleciał. A, a... No zleciał, no dobra, zleciał i, i jestem na miejscu. Tak to bym tu siedział od południa. No nie wiem, która godzina nawet jest. Ale gdzieś chyba około trzynastej. No są drzewa dookoła, ale akurat gdzieś jakoś złapało tutaj. Kurczę, nie wiem, w którą stronę to słońce idzie. Chyba w prawo idzie także. Dobra, za chwilę będzie cień. Tyle, składam film, bo jest słaby internet i, i on się będzie tam no, długo przesyłał. Także może do dwudziestej się prześlę. Jest dwa megabity na sekundę wysyłania.
Nie, cztery. Cztery, ale to jest i tak słabo. Dobra, będzie za długi i, i, i do, do rana się nie zmontuje. Dobra, na razie trzymajcie się do jutra. I ja bez koszulki, bo jest... I tak będę. Chyba że, chyba że z drogi bez, bo jest gorąco. Dopóki się temperatura nie zmieni, musicie jakoś to wytrzymać. A, właśnie, bym zapomniał. Wjeżdżałem tutaj do Sławy na ten kemping, nie? Patrzę, jedzie straż. Skręcili za mną, nie? Coś, coś będą chcieć ode mnie. Muszę to ładnie powiedzieć, bo pan ogląda, mówił. A już, kurczę, spaliłem numer. Spaliłem numer. No, a to się okazało, że nic nie chcą, tylko, tylko że ogląda. Hm. No, miłe takie spotkania. Także pozdrawiam pana strażnika miejskiego ze Sławy. Nie wiem, może Sławek nawet ma na imię. Chyba nie. <laughs> Ale może. Dobra, na razie trzymajcie się do jutra. Dzisiaj już tyle.